Już się zbliżają O nie mi. biegnie teraz na dwóch łapach Przejdźcie się pod... Mamy go! I Skubiego też! Opuść ich niżej, kudłaty! Już... Nie rekina demona. Nic ci nie jest, Scooby! Biedny Scooby wciąż szczęka zębami z zimna. To raczej nie zęby. Otwórz buźkę, Scooby. Jest tak, jak myślałem. O! A od kiedy to w perłopławach można znaleźć naszyjniki z pereł? Oraz perłowe kolczyki. Albo to małż Ostrygus felerus, albo to jest bez sensu. a, -a to mhm. wcale nie jest bez sensu, prawda, Fred? Oczywiście, dzięki ostrygom rozwiązaliśmy zagadkę tajemniczego rekina demona. A teraz zobaczmy, kim on naprawdę jest. Tak podejrzewałam. To pan Wells.